Cześć, witajcie. Ja nazywam się Natalia Rączka, jestem doradcą tulenia. Zapraszam na nagranie dotyczące pozycjonowania dziecka w nosidle Kavka Handy. Tutaj ze mną będzie współpracował dzisiaj fantom imieniem Leon. Leon jest fantomem, który jest rozmiarowo mniej więcej jak 6-miesięczne dziecko. I popatrzcie tutaj, zaczniemy od tego, że pas biodrowy spoczywa na moim talerzach biodrowych, a panel tutaj, panel nosidła sięga mojemu dziecku od kolana do kolana, ale w taki sposób, aby pięta dziecka i kolano znajdowały się prostopadle do podłoża. Kolejną kwestią jest wysokość nosidła. Opatula bardzo dokładnie panel nosidła plecy mojego dziecka, jednocześnie sięga po kark dzidziusia. Teraz sobie zawiążemy. Okay. Ja sobie krzyżuję hop, na pleckach, przeprowadzam pod nóżką i teraz tak. Hop. Skrzyżowałam sobie poły nosidełka i mogę sobie ponaprężać. Naprężam sobie, hop, hop, elegancko. I teraz wiążę węzeł płaski. Hop. Z nadmiaru tych poł mogę sobie zrobić jeszcze kokardę. O, pięknie. I teraz popatrzcie, jeszcze sobie tutaj poprawię. Hop. Jest, jest i mój dzidziuś. O, chodź tu, Leon. Widzicie? Tutaj kształt uśmiechu przechodzi mi krawędź górna, podtrzymuje mi główkę dziecka. Panel bardzo dokładnie opatula plecy mojego dzidziusia. Jednocześnie pozycja jest zachowana, czyli pięty i kolana znajdują się prostopadle do podłogi. Tak powinno być wyregulowane, jeżeli chodzi o długość panelu i szerokość, wysokość i szerokość panelu. Tak powinno być wyregulowane względem Waszego dziecka. Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Natalia Rączka, jestem doradcą tulenia. Do zobaczenia!